Rozpoczynamy już za chwilę. Wiele, wiele ważnych chwil na pewno jeszcze przed nami. Szanowni Państwo, my rozpoczynamy ceremonię otwarcia Mistrzostw Polski Juniorów i Młodzieżowych Mistrzostw Polski w Taekwondo Olimpijskim Kętrzyn dwa tysiące piętnaście. Ja pozwolę sobie zaprosić do nas już teraz, w tym momencie, bohaterów tych wydarzeń. Szanowni Państwo, sześćdziesiąt dwie drużyny z całej Polski, dwieście dwadzieścia zawodników i zawodniczek. Poproszę Państwa o brawa i zapraszam do nas. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, dwieście dwadzieścia zawodników i zawodniczek Młodzieżowe Mistrzostwa Polski Kętrzyn dwa tysiące piętnaście, a także Mistrzostwa Polski Juniorów, a wśród drużyn Opole O K Taekwondo, Pisz Wikingowie, Poznań A Z S O S, Puławy U L K S Andros, Mszana Dolna U K S Gojo, Sierpc Tejbo, Warszawa U Zespół Szkół, Częstochowa Kando, Bursztyn Gdańsk, Wiktoria Morąg, A Z S O S Olsztyn, A Z S U W M Olsztyn, Para też T K D, G K S Spartakus Giżycko, Chrząsta Wawianka, A Z S Łódź, U K S Dziesiątka Bydgoszcz, Atlas Karnowo Podgórne, Kościan, Klub Sportowy Taekwondo Giżycko, U K S Taekwondo Kórnik, Mosir Huragan Międzyrzec K S Baranka Września, Team Leszno, G S C Lublin, Klub Sportowy Protektor Lublin, U K S Taekwondo Pleszew, O S W Start Olsztyn, Centrum Walki Warszawa, Atlas Sopot. Tych zawodów. Szanowni Państwo, ja na ceremonię otwarcia bardzo szczególnie i bardzo ciepło witam wyjątkowych gości. Z nami prezes Polskiego Związku Taekwondo Olimpijskiego, pan Artur Chmielarz. Witamy. Pan Marcin Chorzelewski.
Prezes Warmińsko-Mazurskiego Okręgowego Związku Taekwondo Olimpijskiego pan Tadeusz Snopek. Dyrektor zawodów w Kętrzynie z ramienia związku pan Wojciech Kowalski. Prezes Warmińsko-Mazurskiej Federacji Sportu w Olsztynie pan Zbigniew Lewicki. Sędzia główna zawodów pani Katarzyna Rejent. Szanowni Państwo, z nami także pan Andrzej Michalski, pełniący obowiązki dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Kłaniam się pięknie. Gospodarzem tych wydarzeń, Szanowni Państwo, burmistrz Kętrzyna, pan Krzysztof Hećman. W jego zastępstwie bardzo serdecznie witam pana Damiana Nietrzebę, wiceburmistrza Kętrzyna. Szanowni Państwo, Panie i Panowie, o zabranie głosu poproszę teraz pana Zbigniewa Lewickiego, prezesa Warmińsko-Mazurskiej Federacji Sportu. Panie prezesie, kilka słów na otwarcie.
Dzień dobry Państwu. Miło mi serdecznie witać Was wszystkich w imieniu no, kierownictwa sportu warmińsko-mazurskiego. Cieszę się bardzo, że kolejna duża impreza zagościła w Kętrzynie. Cieszę się bardzo tym bardziej, że tworzony jest tu klimat dla sportu, tworzony przez włodarzy miasta na czele z panem burmistrzem Hećmanem. Jeśli pozwolicie, to w imieniu, przy waszej obecności wręczę na ręce pana zastępcy burmistrza stosowną tablicę, pamiątkę, podziękowanie dla pana burmistrza Hećmana. I chcę jeszcze raz zapewnić was, że nie bez kozery to wyróżnienie jest dla pana burmistrza wręczone w imieniu zarządu Warmińsko-Mazurskiej Federacji Sportu, jako że pan burmistrz jest wielkim przyjacielem sportu i sportowców. Witam Was, życząc Wam jak najlepszych efektów sportowych. No cóż, w sporcie jest tak, że nie wszyscy mogą wygrać i piękno sportu polega między innymi na tym, że jest to domena wielu niespodzianek, sensacji. Dzisiaj obserwowałem igrzyska, zanim tu przyjechałem, igrzyska w Baku, oglądałem judo i tam była wielka klęska wszystkich faworytów. Niestety wśród nich przegrał również nasz reprezentant Maciej, niestety, ale jeszcze nadzieje przed nim są. Moi drodzy, kończąc przydługie wystąpienie, życzę waszej dyscyplinie reprezentantów Polski na Igrzyskach Olimpijskich w Rio de Janeiro. Wierzę, że tak się spełni, panie prezesie, i te życzenia pana ręce składam. Wam życzę wszystkim wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. Artur Chmielarz, prezes Polskiego Związku Taekwondo Olimpijskiego.
Dziękuję serdecznie za życzenia. O Rio marzy wiele osób w naszym środowisku i wiemy o tym, że marzenia się spełniają. Pracujemy na nie ciężko. Wszyscy wiemy o ogromnym sukcesie na Igrzyskach Europejskich Karola Chrobaka, który wywalczył srebrny medal w Baku. Wszyscy wiedzą, jak dzielnie walczyła nasza reprezentacja, dziewczyny, mężczyźni i naprawdę dołożyli wszelkich starań w Baku. Myślę, że o Rio będziemy walczyć i będzie nas tam widzieć cały świat i upragniony sukces stanie się faktem. Tutaj jest mi serdecznie miło gościć w Kętrzynie. Nieraz o tym mówiłem, że ziemia warmińsko-mazurska jest tutaj ostoją też taekwondo, jest filarem naszego polskiego związku. I słuchajcie, Mistrzostwa Polski Juniorów, Mistrzostwa Polski Młodzieży są dla mnie szczególnie ważne, bo to stąd, z takich kadr właśnie młodych juniorów i młodzieżowców biorą się przyszli mistrzowie Europy, świata, przyszli olimpijczycy. Więc po prostu cieszę się, że oglądam taką liczbę zawodników. Podglądałem w hotelu walki online. Jest to bardzo fajny pomysł, że właśnie nie tylko na hali można nasze taekwondo oglądać. I słuchajcie, trzymam kciuki za wyniki sportowe, trzymam kciuki za sędziów, za trenerów, za działaczy. Wielkie święto taekwondo w Kętrzynie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. No właśnie, panie burmistrzu, Kętrzyn miastem sportu, to już powszechnie wiadomo. Naganie trzeba zastępca burmistrza Kętrzyna. Bardzo proszę.
Tak, szanowni państwo, od, nie od dziś promujemy hasło Kętrzyn miastem sportu. Tutaj chciałbym podziękować za słowa pana, e, pana dyrektora. Jest, dla, jest to dla nas wielkim sukcesem i zaszczytem gościć w tak krótkim czasie po majowych mistrzostwach Polski juniorów w piłce siatkowej kolejną imprezę rangi ogólnopolskiej. Jest to dla, dla nas duże wyróżnienie, duży zaszczyt. Bardzo z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim osobom i instytucjom, które umożliwiły nam zorganizowanie tych zawodów, Federacji Polskiego Związku Taekwondo. Szczególne podziękowania chciałbym złożyć osobie, bez której te mistrzostwa by się nie odbyły. Panu Tadeuszowi Snopkowi, prezesowi Warmińsko-Mazurskiego Związku Taekwondo, również Kętrzyńskiej Rady Sportu. To zaangażowanie właśnie tej osoby od wielu lat powoduje, że Kętrzyn, tak jak panowie zaznaczyli, jest znany na mapie Polski nie tylko z organizacji zawodów, ale również z wyników sportowych.
Od wielu lat odnosimy sukcesy na arenach krajowych i międzynarodowych, za co jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Wam, zawodnicy, życzę samych sukcesów. Liczę, że wprawdzie ten krótki pobyt w naszym mieście dostarczy Wam niezapomnianych wrażeń i będziecie mile, mile wspominać nasze zawody. A teraz, żeby tradycji stało się zadość, Mistrzostwa Polski Juniorów i Młodzieżowe Mistrzostwo Polski w Taekwondo Olimpijskim uważam za otwarte.
Szanowni Państwo, za chwilę także odegrany zostanie hymn Polski Mazurek Dąbrowskiego. Ja mam ogromną przyjemność do pocztu sztandarowego, bowiem flaga wciągnięta zostanie na maszt, zaprosić absolutnie wyjątkowe dwie dziewczyny. Drodzy Państwo, Aleksandra Kowalczuk i Aleksandra Krzemieniecka. Są od nas, są, są z Warmii i Mazur, wychowały je Start Olsztyn. Za chwilę zresztą o dziewczynach jeszcze nieco, nieco powiem. Wszystkich z Państwa natomiast już teraz poproszę o powstanie i zwrócenie się w stronę flagi państwowej. Szanowni Państwo, hymn Polski. Szanowni Państwo, Mistrzostwa Polski Juniorów, Młodzieżowa Mistrzostwa Polski Taekwondo Olimpijskim Kętrzyn dwa tysiące piętnaście. Poproszę o brawa.